Kapusta. Oczyszcza wątrobę, rozpuszcza kamienie nerkowe, usuwa piasek z nerek. Kapusta kiszona poprawia wygląd skóry, włosów i paznokci, przyspiesza przemianę materii, usuwa z organizmu toksyny oraz poprawia pracę układu pokarmowego. Spożywanie pół szklanki soku z kapusty 3 razy dziennie oczyszcza organizm. Stosujemy przy nadkwasocie, na ból gardła, ból zatok i silny katar. Stosujemy kompresy na poparzenia słoneczne podczas skręcenia, stłuczenia lub opuchnięcia kończyny. Następna jest kalarepa. Usuwa z organizmu toksyny, wspomaga przemianę materii, wspomaga pracę układu pokarmowego, chroni organizm przed rozwojem nowotworów, ma działanie grzybobójcze i bakteriobójcze, hamuje rozwój wrzodów żołądka i dwunastnicy, chroni oczy przed promieniami UVA i UVB, poprawia widzenie i prawidłowe funkcjonowanie wzroku, pomocna jest w czasie odchudzania. Natomiast liście kalarepy oczyszczają organizm, wspierają pracę wątroby w procesie usuwania toksyn z organizmu, przyspieszają gojenie się ran. Kalarepę jemy tylko i wyłącznie surowo. Dziękuję.